Siema widzowie i teraz właśnie będziemy otwierać stardropy na koniec konkursu. Demoniczne. O! Coś będzie, na pewno coś będzie. Coś będzie, no to widać jakiś skinek może? O, mo- jo, jo! sto siedemdziesiąt siedem tych mam gemów. No, myślałam, że szybko się otwierał, ale jakoś pójdzie. W ogóle widzowie, piszcie w komentarzach. Naprawdę. No ale dobra, zobaczymy, co tu będzie. Co mamy? Ikonę. Chyba sobie zmienię tą ikonę. Zobaczymy. Nie no, to był jakiś szybki. No, pewnie nic z tego nie będzie. Jeden był bardzo dobry. Nawet bardzo. O, teraz koniec konkursu, co nie? A w ogóle piszcie, czy mam kupić sobie tego mecha... Mecha... Co, co? E, te, te do oferty tej łącznej. No, będę teraz chyba zaczynał grać w ten konkurs. Ale zobaczymy, co tu się dalej stanie. Zobaczmy. W ogóle mam teraz bardzo dużo monet, biorąc pod uwagę te dropy.